Dzień dobry, witam wszystkich uczestników dwunastego rajdu nadmorskiego. Chciałbym powitać w imieniu organizatorów Klubu Turystów Pieszych Mikołajek P T T K Słupsk.
Ja na ośrodek wchodzę, nie?
Teraz się rozejrzyj za tobą.
Bo tu pani robi jakieś zamieszanie.
Hello, my friend!
Nie?
Gdzie jesteś?
Ej! Nadia! Oni tam stoją, my jesteśmy nie w tej grupie.
Zobaczcie, jak konary powrastały jedne w drugie.
Nie.
Rzadko coś takiego można zobaczyć, ale tutaj widać.
Wow.
Pierwsze miejsce zajęła Szkoła Podstawowa numer dziewięć w Słupsku.
Oklaski!
Drugie miejsce zajęła Szkoła Podstawowa numer dwa w Miastku. Zapraszam. Tutaj, poczekajcie tutaj, tylko mamy troszeczkę przyjść. Tak, tak. Tutaj poradzimy.
Trzecie miejsce Szkoła Podstawowa w Starkowie.
Dobry, dzień dobry. Dobry. Dziękuję.
Tutaj.
Karol, Stasiek!
Teraz będziemy mieli nagrody pocieszenia. Szkoła Podstawowa numer jeden w Miastku i Zespół Szkolno-Przedszkolny w Główczycach. Zapraszamy.
Dziewczynki macie.
Tutaj dwie osoby.